Nazywam się Tadeusz Kruszewski. Od dwa tysiące czternastego roku prowadzę pasiekę majową. Jest to pasieka wędrowna. W tej chwili liczy osiemdziesiąt rodzin pszczelich. W pasiece produkowane są głównie miody wielokwiatowe, ale także miód rzepakowy, miód faceliowy, miód akacjowy oraz miód gryczany. Dodatkowo w, w pasiece również przygotowuję miody z domieszką owoców liofilizowanych. Cieszą się one bardzo dużą popularnością wśród dzieci. Rocznie produkuję ponad dwa tysiące słoików miodu. Ze sprzedażą tych miodów nie mam problemów. Te miody praktycznie rozchodzą się na pniu. Na dowód tego jest ostatnio zdobyta nagroda. Jest to pierwsze miejsce w, w konkursie Nasze kulinarne dziedzictwo Smaki regionów.